Karolina to zaledwie siedmioletnia dziewczynka, która straciła wszystko, co miała, gdy pożar zabrał jej rodziców. Samotna, mieszkając z ciotką, która ją ignoruje, Karolina znajduje pudełko ze starymi listami od taty i zaczyna pisać do tatusia w niebie, prosząc o przytulenie, odpowiedź, szansę, by znów być kochaną. Ale tym, kto czyta te listy, nie jest anioł, tylko stary listonosz, który odkrywając każdy jej sekret, postanawia zmienić zakończenie tej historii. Witajcie, przyjaciele, witam was serdecznie na kanale. Mam nadzieję, że spodoba się wam dzisiejsza historia. Zostawcie proszę lajka i zasubskrybujcie kanał, żebyśmy mogli dalej tworzyć dla was nowe opowieści. Koniecznie napiszcie też, skąd oglądacie ten film. Zaczynamy! Karolina przyciskała starej poduszki do piersi, podczas gdy lodowaty wiatr sprawiał, że okna w pokoju trzeszczały. Miała zaledwie 7 lat, ale jej oczy zdawały się kryć w sobie jakiś stary pył, ból, którego nawet ona nie umiała wytłumaczyć. Podarta kołdra ledwo zasłaniała zimno, które wdzierało się od drewnianej podłogi, wilgotnej i poplamionej pleśnią. Na suficie ciemniała plama sadzy, przypominająca ogień, który wszystko zmienił. Czasem, z szeroko otwartymi oczami, Karolina znów widziała, jak płomienie tańczą w tym miejscu. Czerwone języki ognia pożerały ściany starego domu. Zapach dymu mieszał się z krzykiem matki, która wypchnęła ją na zewnątrz, ratując życie. Tata wołał jej imię, ale płomienie pochłonęły go również. Od tamtej nocy nikt już nie wołał jej imienia z taką miłością. Teraz Karolina mieszkała z ciotką, panią Ireną, kobietą o zmęczonej twarzy, ochrypłym głosie i zaczerwienionych od alkoholu oczach. Na początku Karolina próbowała się do niej zbliżyć. Siadała na brzegu starego fotela, czekając, aż usłyszy jakąś opowieść albo choć dostanie przytulenie. Ale jedyne, co dostawała, to kwaśny zapach wódki i dymu papierosowego, który ulatniał się z popękanych ust ciotki razem z ostrymi słowami: Dziewczynko, nie zawracaj mi głowy. Pokój Karoliny był dawnym składzikiem, z łuszczącymi się ścianami i pustą szafą, w której stało tylko kilka zakurzonych pudeł. Jedyną rzeczą, która sprawiała, że czuła się trochę mniej samotna, była lalka bez ramienia, którą przytulała, jakby była kawałkiem mamy.
Czasami dziewczynka szeptała do lalki sekrety, prosząc, żeby zabrała ją stamtąd, ale lalka nigdy nie odpowiadała. Lodówka w domu prawie zawsze świeciła pustkami. Kiedy miała szczęście, Karolina znajdowała kawałki czerstwego chleba albo kwaśne mleko, które przełykała w milczeniu, żeby nie słyszeć krzyków Ireny narzekającej, że dziewczynka za dużo je. W ciągu dnia Karolina siadała na schodkach na podwórku i patrzyła, jak przechodzą sąsiedzi, inne dzieci idące do szkoły, rodzice niosący torby z zakupami. Zastanawiała się, jak to jest mieć kogoś, kto czeka w domu z ciepłą zupą, kto powie: Karolino, chodź na kolację. W nocy, sama na twardym materacu, zastanawiała się, czy rodzice wciąż mogą ją widzieć z góry. Czy wiedzą, że nadal nosi płaszcz, który kupiła jej mama, już za mały i przetarty na łokciach? Czy słyszą, jak płacze cichutko, chowając twarz, żeby nie obudzić ciotki? Tam, w pokoju pełnym popiołu, Karolina nauczyła się rozmawiać z sufitem. Mówiła wszystko, czego nie mogła powiedzieć nikomu innemu. O swoich lękach, głodzie, tęsknocie. Każde słowo było jak iskra, która próbowała rozpalić nadzieję, że pewnego dnia ktoś ją naprawdę usłyszy. Karolina obudziła się przed wschodem słońca tamtego ranka, kiedy cisza w domu była tak ciężka, że mogła usłyszeć kapanie wody z zepsutego kranu w kuchni. Ciotka jeszcze chrapała w fotelu, z butelką przewróconą na dywan. Dziewczynka, nie mając odwagi wrócić na zimny materac, postanowiła zajrzeć do starej szafy w pokoju. Tej, która zawsze była zamknięta, dopóki drzwi nie zepsuły się od czasu. Przesuwała zakurzone pudła, połykając kurz, który unosił się jak duchy. I wtedy zobaczyła pudełko po butach, przewiązane wyblakłą, pożółkłą wstążką z satyny. Ostrożnie przesunęła je bliżej okna, gdzie blady promień światła oświetlał jej chude rączki. W środku dziesiątki kopert ułożonych starannie, wszystkie napisane ręcznie, tym samym zdecydowanym pismem, które rozpoznała od razu. Tata. Każdy list miał tego samego nadawcę. Twój tata. Twój tatuś. Karolina poczuła, jak serce bije jej tak mocno, że bała się, iż obudzi ciotkę. Wyjęła jeden list i zaczęła czytać, literując powoli.
Tata opowiadał, jak poznał mamę, jak kochał ją jeszcze zanim się urodziła. Pisał o marzeniach, obietnicach, małych, codziennych drobiazgach. Słowa łaskotały jej tęsknotę. To było jak słyszeć jego głos na nowo, szeptający rzeczy, których nikt inny już nie mówił. Przez wiele godzin Karolina czytała i czytała te słowa, głaszcząc pożółkły papier, jakby to była żywa skóra. Na dworze słońce powoli wschodziło, ale w pokoju Karoliny chłód zdawał się mniejszy. Przez chwilę nie była sama, miała tatę tuż obok, w każdym zdaniu. Kiedy jej brzuch zaburczał zbyt głośno, Karolina schowała wszystko z powrotem, ale nie potrafiła dobrze zamknąć pudełka. W jej głowie zaczęła kiełkować myśl, krucha jak supełek na wstążce. A co jeśli ona też do niego napisze? Może nawet w niebie tata ją usłyszy. Może jeśli opowie mu o wszystkim, co czuje, przyjdzie po nią. Karolina wyrwała kartkę ze starego zeszytu. Znalazła jedyny ołówek, jaki był w domu, i usiadła na podłodze. Jej pismo było koślawe, słowa proste, ale niosły w sobie wszystko, czego dziewczynka nie miała odwagi wypowiedzieć na głos. Gdy skończyła, złożyła kartkę starannie, narysowała serce na prowizorycznej kopercie i po raz pierwszy od tygodni się uśmiechnęła. Miała sekret, miała głos i teraz miała kogoś, kto ją usłyszy. Karolina obudziła się przed świergotem ptaków tamtego mroźnego poranka. Włożyła stary płaszcz, który już się nie dopinał, założyła podarte buty i schowała kopertę do kieszeni, jakby chroniła skarb. Spojrzała na ciotkę rozciągniętą na kanapie, z ręką zwisającą bezwładnie, chrapiącą wśród pustych butelek. Przez sekundę poczuła strach, że ją przyłapie, ale wzięła głęboki oddech. Tatuś mnie usłyszy. Powoli otworzyła drzwi wejściowe, tłumiąc skrzypienie zawiasów, żeby nie obudzić Ireny. Zimne powietrze uderzyło ją w twarz, ale był to chłód, który już tak nie bolał, bo tym razem Karolina miała cel. Skrzynkę pocztową na rogu ulicy. Starą, zardzewiałą, zapomnianą przez wszystkich oprócz niej. Droga była krótka, ale wydawała się szeroka jak rzeka. Każdy krok był sekretem niesionym w piersi. Mijała połamane płoty, domy pogrążone jeszcze w ciemności, okna, za którymi rodziny spały w ciepłych łóżkach. Zastanawiała się, czy jakiś tata całuje w tej chwili swoją córkę, gdy ta śpi. Kiedy dotarła do skrzynki, zatrzymała się na chwilę. Ręce jej się trzęsły, koperta prawie wypadła na cienką warstwę śniegu, która zalegała na ziemi.
Karolina spojrzała w blade niebo, próbując dostrzec jakiś znak. Gwiazdę, chmurę, cokolwiek, co powiedziałoby jej, że on ją słyszy. Wsunęła list przez zardzewiały otwór. Koperta wsunęła się do środka, znikając w ciemności. Przez moment Karolina przyłożyła ucho do skrzynki, jakby mogła usłyszeć, jak tata odpowiada z drugiej strony. W tej samej chwili, na cichej ulicy, pojawił się Janusz. Stary listonosz jechał na rowerze, otulony grubym płaszczem, z czapką naciągniętą na uszy. Był człowiekiem, którego prawie nikt nie zauważał. Zawsze ta sama trasa, zawsze ta sama rutyna. Ale tego dnia coś przykuło jego uwagę. Mała dziewczynka stojąca samotnie przed skrzynką pocztową. Zwolnił krok. Karolina, przestraszona, schowała się za skrzynką, ale nie zdołała zagłuszyć odgłosu butów chrzęszczących na śniegu. Janusz otworzył klapę odbiorczą, wsunął rękę w grubych rękawicach i wyciągnął pół tuzina kopert. Między rachunkami i reklamami była ta jedna. Koperta bez adresata, bez znaczka, z drżącym, dziecięcym pismem. Zmarszczył czoło, zaciekawiony. Przeczytał pierwsze słowa od razu, a serce ścisnęło mu się z każdą frazą. Tatusiu, przepraszam, jeśli zrobiłam coś złego. Jeśli możesz, przyjdź po mnie szybko. Tutaj jest tak zimno bez ciebie. Janusz schował list do kieszeni munduru, poprawił torbę z korespondencją na ramieniu i rozejrzał się, próbując dostrzec małą postać znikającą w zaułku. Nie wiedział, kim była ta dziewczynka, ale wiedział już, że musi ją odnaleźć. Zima wyglądała tak, jakby postanowiła zamieszkać w tym domu na stałe. Każde pomieszczenie pachniało starymi papierosami i pustymi butelkami piętrzącymi się w ciemnych kątach. Karolina kuliła się na cienkim materacu, obejmując chude nogi, podczas gdy słyszała, jak ciotka potyka się w salonie, szurając kapciami i mamrocząc słowa, których nie rozumiała. Od dnia, kiedy wysłała pierwszy list, Karolina pisała prawie co tydzień. Brała papier pakowy albo porwane kartki ze starych zeszytów, zawsze starając się pisać jak najładniej. Czasem rysowała serduszka, gwiazdki, domek z drzewem, jakby tata, tam w górze, mógł zobaczyć każdy szczegół. Tatusiu, byłam grzeczna w tym tygodniu. Pomogłam posprzątać kuchnię, nawet kiedy ciocia krzyczała. Nie płakałam głośno, żeby jej nie obudzić. Tatusiu, tutaj jest tak zimno. Jeśli możesz, wyślij ciepły kocyk. Ale jeśli nie możesz, to nic.
Kiedy nikt nie patrzył, Karolina wymykała się, żeby wrzucić listy do tej samej skrzynki pocztowej. A po drugiej stronie Janusz zbierał każdy z tych listów. W domu rozkładał koperty na stole w kuchni, czytał powoli, zawsze zdejmując okulary, żeby wytrzeć łzy, które uporczywie zamazywały mu szkła. Nie wszystko rozumiał, ale czuł każde słowo jak ukłucie w swoją własną samotność. Był wdowcem od 10 lat, bez dzieci i wnuków. Żył tylko dla zimnych ulic i ciężkiej torby pełnej listów. Ale teraz, w tych kopertach, było coś, co poruszało jego serce. Głos dziecka proszącego, by go nie zapomnieć. Tymczasem w domu ciotka zdawała się coraz bardziej pogrążać w swojej własnej rozpaczy, skrytej w alkoholu. Pani Irena łatwo wpadała w złość. Talerz odłożony nie na swoje miejsce, przedłużone spojrzenie Karoliny. Wszystko stawało się powodem do krzyku. Pewnej nocy Karolina zebrała odwagę, żeby zapytać: Ciociu, lubisz mnie? Odpowiedź przyszła ostra, zmieszana z dźwiękiem tłuczonej szklanki w zlewie. Dziewczyno, za dużo gadasz. Idź spać, daj mi spokój. I Karolina poszła. Weszła do swojego pokoju, tłumiąc szloch w starej poduszce. Ale zanim zamknęła oczy, chwyciła nową kartkę papieru i napisała: Tatusiu, nie zapomnij o mnie. Obiecuję, że będę silna. W poranek, kiedy Janusz postanowił działać, padał drobny śnieg, przykrywając ulicę jak koc, który nikogo nie ogrzewał. Jechał powoli na rowerze, z torbą pełną listów kołyszącą się na plecach. W wewnętrznej kieszeni płaszcza trzymał ostatni list Karoliny, złożony starannie jak najcenniejszy bilecik. Tatusiu, staram się być silna, ale tutaj jest tak ciemno. Jeśli możesz, przyślij przytulenie. Te słowa nie wychodziły mu z głowy. Janusz wiedział, że nie może już tylko zbierać listów i chować sekretów. Musiał spojrzeć tej dziewczynce w oczy. Kiedy zobaczył Karolinę skręcającą za róg, z jasnymi włosami wystającymi spod za małej czapki, schował się za bramą. Widział, jak otworzyła skrzynkę pocztową, rozejrzała się i wsunęła kolejny list do środka, patrząc w niebo jak ktoś, kto się modli. Gdy tylko odeszła, Janusz podszedł do skrzynki i upewnił się, to samo drżące pismo, ta sama krucha nadzieja.
Wziął głęboki oddech, spojrzał na pustą ulicę i poszedł za dziewczynką aż do domu z obdrapanym murem. Przez okno zobaczył podartą zasłonę, puste butelki piętrzące się na parapecie i wazon z uschniętymi kwiatami. Obraz zapomnianego domu. Zebrał odwagę, poprawił czapkę na głowie i zapukał do drzwi kostkami palców. W środku usłyszał ciężkie kroki, suchy kaszel, potem zamek, który z trudem się przekręcił. Pani Irena otworzyła drzwi z miną na kaca, spuchniętą twarzą i przymrużonymi oczami. Czego chcesz? Warknęła, nawet nie próbując ukryć złego humoru. Czego? Janusz zdjął czapkę, próbował się uśmiechnąć, ale głos zabrzmiał poważnie. Dzień dobry, jestem listonoszem w tej okolicy. Ostatnio dostaję pewne listy. Spojrzał w głąb domu, próbując dostrzec jakiś ślad Karoliny. Chciałbym porozmawiać z tą dziewczynką. Ciotka parsknęła suchym śmiechem. Dziewczynka? A, Karolina, ciągle coś wymyśla. Jak chcesz pogadać, to poczekaj, aż dorośnie. To marzycielka, buja w obłokach. Karolina pojawiła się za drzwiami, bosa, z przestraszonym spojrzeniem. Janusz przykucnął, żeby być na jej wysokości, starając się jej nie wystraszyć. Cześć, Karolinko. Czytałem twoje listy. Są bardzo piękne. Jej oczy rozszerzyły się, czerwone od wzruszenia. Zanim zdążyła odpowiedzieć, Irena pchnęła drzwi. Skończyłeś? Ona tego nie potrzebuje. Idź roznosić swoje listy i zostaw nas w spokoju. Janusz wziął głęboki oddech, nie wdając się w dyskusję. Ale zanim odszedł, wyciągnął ze swojej torby małą książeczkę z baśniami, przewiązaną niebieską wstążką. Położył ją na zardzewiałej bramie, dokładnie tam, gdzie Karolina mogła ją zobaczyć. Spojrzał na dziewczynkę po raz ostatni i wyszeptał: Dla ciebie. Nie przestawaj pisać, tak? W tej chwili Karolina zrozumiała, że ktoś w końcu słyszy jej słowa szybujące do nieba i że może tym razem ktoś naprawdę odpowie. Karolina trzymała książeczkę z baśniami jak największy skarb. Przesunęła palcami po niebieskiej wstążce, otworzyła strony powoli, czując zapach starego papieru. Zapach rzeczy, które zostają na zawsze. Tej nocy, skulona na materacu, czytała każdą historię na głos dla tatusia w niebie, jakby to był prezent także dla niego.
Następnego dnia, kiedy zamiatała wejście do domu, tak jak kazała ciotka, zobaczyła Janusza przejeżdżającego na rowerze. Serce zabiło jej szybciej, ale nie odważyła się pomachać. On jednak zatrzymał rower przy chodniku, wyjął z torby listonosza okrągły bochenek chleba owinięty w papier i zostawił go przy bramie, udając, że to tylko kolejna przesyłka. W następnym liście napisz mi, która historia spodobała ci się najbardziej, powiedział, puszczając do niej oko, zanim wsiadł z powrotem na rower i zniknął na ulicy. I tak zaczęły się ich małe spotkania. Janusz przychodził prawie codziennie, zawsze z czymś schowanym w torbie. Jabłkami, kawałkiem ciasta, nowym ołówkiem, książeczką do kolorowania. Czasem zostawiał wszystko owinięte w proste paczuszki z krótkimi karteczkami. Dla mojej przyjaciółki pisarki. Karolina chowała każdy prezent jak kawałek nieba. Ukrywała wszystko pod deskami podłogi w swoim pokoju, dokładnie tam, gdzie ciotka nie mogła nic znaleźć. Kiedy ciotka spała, pisała kolejne listy, teraz do taty, ale w środku chowała też sekrety dla Janusza. Małe wyznania, co lubi jeść, o czym marzy, co czuje, kiedy wiatr uderza w okno nocą. Dla Karoliny Janusz stał się czymś w rodzaju sekretnego anioła, kimś, kto odpowiadał nawet bez słów, kto sprawiał, że jej listy nie ginęły w powietrzu. Dla Janusza każda koperta była przypomnieniem, że wciąż może być potrzebny komuś na świecie. Po tylu latach roznoszenia listów dla innych, w końcu miał taki, który musiał dostarczyć sam. Cichą obietnicę, że ta dziewczynka nie przeżyje zimy sama. Deszcz zaczął się jak szept, uderzając w krzywe dachówki domu, ale szybko zamienił się w głuchy bęben, niosąc echo po zimnych korytarzach. Karolina próbowała skupić się na kolejnym liście. Siedząc na podłodze w pokoju, używała pudełka po butach jak stolika. Kartka była już poplamiona od łzy, która uparcie spadała. Tatusiu, myślę, że on jest moim przyjacielem. Chciałabym, żebyś zobaczył, jak przynosi mi historię. Ale tej nocy drzwi otworzyły się nagle. Pani Irena, chwiejąc się, trzymała w ręku prawie pustą butelkę. Czerwone oczy wbiły się w dziewczynkę, potem w kartkę. W dwóch krokach wyrwała papier z małych rąk Karoliny. Co to jest? Warknęła. Co to ma być? Karolina cofnęła się, trzęsąc się. Spróbowała odebrać kartkę z powrotem, ale ciotka podniosła rękę i rozerwała list na kawałki, które opadły na podłogę jak brudny śnieg. Przestań wymyślać bzdury! Przestań pisać do zmarłych! Wrzasnęła, a jej kwaśny oddech wypełnił pokój.
Nikt po ciebie nie przyjdzie, rozumiesz? Nikomu na tobie nie zależy. Te słowa ciąły głębiej niż wiatr za oknem. Karolina poczuła, jak ziemia znika spod nóg. Pobiegła, potykając się o własne stopy, wypadła tylnymi drzwiami i rzuciła się w zimną noc. Deszcz przemaczał cienką piżamę, kleił kosmyki włosów do twarzy. Dobiegła aż na podwórko, gdzie wysoka trawa kołysała się na wietrze. Tam usiadła na ziemi, obejmując kolana, próbując stłumić szloch. Wtedy usłyszała kroki na ulicy. Między drzewami migotało słabe światło latarki. To był Janusz. Przychodził każdej nocy, z daleka, tylko po to, żeby mieć pewność, że wszystko z nią w porządku. W tej chwili zobaczył skuloną sylwetkę na podwórku. Stary listonosz rzucił parasolkę na ziemię i uklęknął w błocie. Karolinko! Zawołał drżącym głosem. Co ty robisz? Karolina uniosła twarz. Oczy miała czerwone, grzywka przyklejona do czoła. Bez namysłu rzuciła się w jego ramiona, wciskając twarz w jego gruby płaszcz, pozwalając, by łzy mieszały się z deszczem. Janusz objął ją, czując, jaka jest lekka, jaka krucha. Tamtej burzowej nocy zrozumiał. To nie była tylko ukryta przyjaźń w listach. To było całe życie wołające o schronienie. Burzowa noc została wspomnieniem w kościach Janusza. Nie zmrużył oka. Podczas gdy Karolina spała, owinięta w suchy koc, który sam przyniósł z domu, stary listonosz siedział przy kuchennym stole, wpatrzony w okno, po którym spływały krople. Po drugiej stronie ściany pani Irena chrapała, nieświadoma, że jej świat obojętności właśnie miał runąć. Następnego ranka Janusz wrócił, ale nie jako listonosz. Wrócił jako człowiek, który po raz pierwszy od dawna czuł, że może coś zmienić. Poszedł prosto do opieki społecznej, pokazując każdy list starannie przechowany. Opowiedział całą historię, nie ukrywając wstydu, że tak długo zwlekał, żeby coś zrobić. Pracownicy socjalni najpierw słuchali z niedowierzaniem, potem z oburzeniem. Obiecali wysłać kogoś na kontrolę. Janusz jednak wiedział, że biurokracja jest powolna, ale głód i samotność nie czekają. Dlatego codziennie wracał do domu Karoliny. Przynosił owoce, koce, nowe książki. Siedział przy bramie jak strażnik, aż miał pewność, że ona zasypia bezpieczna. Karolina z kolei czuła, że świat się zmienia. Wciąż czuła strach. Strach, że to wszystko jest tylko snem. Strach, że ciotka go na zawsze odpędzi. Ale każde jabłko zostawione na oknie, każdy cichy uścisk były znakami, że ktoś ją naprawdę widzi.
Pewnego popołudnia Karolina, siedząc na podłodze, sięgnęła po kartkę i ołówek po raz ostatni. Pisała powoli, małymi literami, z nieco pewniejszą ręką niż wcześniej. Kiedy skończyła, złożyła kartkę, narysowała w rogu słońce i schowała ją do kieszeni płaszcza. Następnego dnia, kiedy Janusz pojawił się z torbą świeżego chleba, podeszła do niego powoli, spojrzała w jego oczy, te zmęczone, ale tak dobre, i wsunęła kopertę do jego kieszeni, szepcząc: To dla ciebie. W domu Janusz ostrożnie otworzył kartkę. Krzywe litery sprawiły, że się uśmiechnął. W liście było napisane: Tatusiu, jeśli spotkasz mojego przyjaciela listonosza w niebie, powiedz mu, że może ze mną zostać. Chcę być jego wnuczką i obiecuję, że będę grzeczna. Może zostać. Łzy popłynęły bez pozwolenia. Tam, w cichej kuchni, Janusz wiedział, że zrobi wszystko, wszystko, żeby ta dziewczynka nigdy więcej nie została sama. Dzień, w którym Karolina zostawiła za sobą dom z poplamionymi ścianami i pustymi butelkami, zaczął się pod czystym niebem, jakby zima postanowiła zrobić miejsce dla nadziei. Janusz przyszedł wcześnie, w nowej czapce. Ciemny płaszcz miał czysty, pod pachą trzymał teczkę pełną papierów. Tym razem nie przyszedł jako listonosz. Przyszedł jako ktoś, kto po stukaniu do tylu drzwi w końcu usłyszał tak. Pracownice socjalne przyszły razem, zapukały do bramy. Pani Irena, blada, spojrzała przez okno. Twarz miała zmęczoną, jakby w tydzień postarzała się o 10 lat. Nawet nie próbowała dyskutować. Wiedziała, że nie ma już wymówek ani sił, żeby walczyć z kimś, kto był gotów kochać zamiast niej. Karolina trzymała lalkę bez ramienia, przytuloną do piersi. To było wszystko, co chciała zabrać. Nie prosiła o ubrania, nie chciała zabawek. Chciała tylko stamtąd odejść, nie zostawiając za sobą żadnej tęsknoty. Kiedy Janusz przykucnął przed nią, ujął jej zimne dłonie i zapytał: Jesteś gotowa? Pokiwała głową, z oczami pełnymi łez. Nie płakała ze strachu, ale z ulgi. Po raz pierwszy nie odchodziła sama. Droga do nowego domu była długa. Wsiedli w autobus, który zostawiał miasto za sobą, mijając pola wciąż pokryte topniejącym śniegiem. Karolina oparła czoło o zimną szybę, patrząc, jak domy zamieniają się w drzewa, a budynki w otwarte pola. Każdy kilometr zdawał się obmywać smutek nagromadzony w jej sercu.
Nowy dom Janusza był mały, z jasnego drewna, z ogródkiem, który czekał na wiosnę, żeby zakwitnąć. W środku wszystko pachniało gorącą herbatą i wolno tlącym się drewnem. Było tam łóżko tylko dla niej, z czystą pościelą, miękkimi poduszkami, kocem haftowanym kolorowymi kwiatami. Karolina biegała po podwórku, zaglądając w każdy kąt. Uśpioną jabłoń, niskie białe ogrodzenie, mały domek na narzędzia, który Janusz obiecał przerobić na miejsce, gdzie będzie mogła sadzić kwiaty. Kiedy wróciła do środka, wyjęła z kieszeni kopertę, tę samą, w której pisała prośby do taty w niebie. Teraz nie musiała już pisać. Schowała list do drewnianej szkatułki, jak największy skarb. Janusz obserwował ją, stojąc w drzwiach, z ręką opartą o framugę. Widzieć ją tam, jak cicho się śmieje, dotyka rzeczy, było jak odzyskać wszystko, o czym on i jego żona kiedyś marzyli i co stracili. Później, siedząc obok kominka, usłyszał, jak szepcze, prawie już zasypiając. Dziękuję, dziadku. Janusz uśmiechnął się, zamykając oczy, podczas gdy ciepło palącego się drewna ogrzewało także jego zmęczone serce. I tam, w tym skromnym domku na wsi, Karolina w końcu zrozumiała. Nie była już dziewczynką od listów rzucanych na wiatr. Była dziewczynką, która miała komu pisać kolorowe karteczki, rysować obrazki przyklejane na lodówce, słuchać opowieści przed snem. Dziewczynką, która znów miała całe niebo tylko dla siebie. Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw proszę lajka i zasubskrybuj kanał. Napisz w komentarzu liczbę od 1 do 5, żeby powiedzieć nam, jak bardzo Ci się podobało. Obejrzyj też film, który właśnie wyświetla się na Twoim ekranie. Do zobaczenia!